Jak się żyło za PiSu? Te trzynastki pomagały czternastki, jak to było?
To było kupowanie ludzi za pieniądze.
Kiełbasa wyborcza typowa, tak?
Tak jest.
Czy co, zlikwidować to, trzynastki? Co w zamian?
Yy, yy, w zamian zrobić jakieś stałe dodatki miesięczne, co miesiąc.
Co miesiąc? trzysta, czterysta, pięćset,
Yy, utrzymać to, co było, podzielić na dwanaście, dołożyć emerytom co miesiąc ileś tam pieniędzy.
a osiemset komu da? Jak pan skomentuje wyniki wyborów, że opozycja może przejąć władzę? Cieszy się pan czy nie?
Yy, cieszę się.
Cieszy się pan, ale dlaczego?
Się bardzo i opozycja na pewno władzę przejmie.
Przejmie, bo teraz PiS nie chce oddać tej władzy, jak pan to skomentuje?
Robią wszystko, żeby się utrzymać jak najdłużej przy władzy.
Co zrobi Duda, jak pan myśli teraz? Komu powierzy tworzenie rządu?
Yy, trudno powiedzieć.
Może Morawieckiego wybrać?
Yy, może, po co żyć, no.
Czyli pan za Tuskiem bardziej, rozumiem, tak?
Oczywiście.
Jakie, plu jakie plusy Tusk ma? Czym się wyróżnia?
Yy, dlatego, że dąży, żeby w Polsce była demokracja yy, i przede wszystkim nie doprowadzić do tego, żeby yy, Polska nie wyszła z Unii.
Światowy człowiek, ma znajomości, jak pan myśli?
Ma znajomości i zrobi wszystko, żeby Polska nie wyszła z Unii, a przede wszystkim to jest dla młodych ludzi, bo dla mnie
Kulturalne języki zna, no nie wiem, wstydu nie przyniesie, jak coś obieca, to robi.
na pewno nie przyniesie i można być, z jego, ja go zawsze popierałem.
A jeszcze mam takie pytanie, czy zapisu było, bo teraz wszyscy biorą te osiemset plus.
W zależności od dochodów.
Pracującym czy wszystkim?
I, i, i naprawdę trzeba się przyjrzeć, czy ta matka potrzebuje pięćset złotych, czy nie potrzebuje.
No bo teraz wszyscy biorą, skąd na to brać w ogóle? Mamy na to pieniądze takie osiemset plus?
Dzieciom się może i należą pieniądze, ale nie wszyscy.
Niedobrze się czuję.
Czy pani, pan...
Już zabrały nam piętnastkę, mieli dać czternastkę, już zabrali, piętnastki nie będzie.
Znaczy nie wiadomo, może to zda, no jeszcze.
Tak, dadzą z czego, jak im, już im brakuje.
Jak... Czy może zabrać Tusk, boi się pan tego, tak?
Ja bardzo, bo
A, a imigrantów może wpuścić Tusk? Imigrantów?
pewnie, że wpuści. Nie Tusk, tylko Merkel. Ko- koleżanka jego.
A, to no. Czy to jest koleżanka Merkel, Tuska, tak?
No,
A jak było za jego poprzednich rządów?
słucham?
Jak się żyło panu za poprzednich rządów Platformy? W dwa tysiące piętnastym.
Słabo, słabo.
Czy co, waloryzacja pracy nie było, co tam?
No,
Dzień dobry, mogę pytania o wyniki wyborów pytam. Sonda do internetu. Czy jest pani zadowolona z wyników wyborów?
Ja nie.
Czyli pani wolałaby, żeby PiS został, tak?
No oczywiście.
Jak pani myśli, kogo powoła Andrzej Duda teraz do utworzenia rządu?
No ja to bym chciała tego samego premiera.
Morawiecki, tak?
Tak.
A jakby było za Tuska? Jak było za, za poprzednich jego rządów? Jak pani myśli, co się może dziać?
No bardzo źle było.
Waloryzacja.
Teraz jest mi dobrze.
Będzie bezpiecznie, jak pani myśli? Może wpuścić uchodźców, yy, imigrantów, znaczy?
No nie, absolutnie.
Nie, mówię o Tusku teraz.
Proszę o co, o co?
Co może Tusk zrobić?
A, nie wiem.
Imigrantów wpuścić, jak pani myśli?
Po nim się wszystkiego można spodziewać.
Trzynastki może zabrać, na przykład dużo osób się obawia, czternaste emerytury.
No, na razie nie myślę o tym.
Nie myśli pani o tym.
Nie. Dziękuję.
A dobra, jakie wrażenia po wyborach? Sonda internetowa. Czy cieszy się pan, że PiS przegrał, czy nie? Nie bardzo.
Bardzo się cieszę.
Pani się cieszy, tak?
Oczywiście.
Jak się pani żyło zapisu? Jak było, jak było zapisu teraz?
Proszę? A jak było? Jak miało być? Banda złodziei, więcej nic.
A miała pani trzynastkę, czternastkę.
No i co z tego, że
Jak się żyło zapisu? Te trzynastki pomagały czternastki, jak to było?
To było kupowanie ludzi za pieniądze.